Banany fajne jak kasztany! Elo Melo trzy dwa zero! <laughs> Chciałam coś zarymować do banany, ale nie umiem. Prosto z Biedronki pachnące banany! Na moim kanale bardzo dawno nie było żadnych zabawek z Biedronki, więc wjeżdżają dzisiaj jakieś pachnące banany. Zobaczymy, czy to będzie coś fajnego, czy coś bardzo słabego. Jak na razie oceniam na bardzo duży plus to, że przepięknie one pachną. Pachną takim słodziuteńkim bananem. Na pewno mogę im dać już bardzo, bardzo dużego plusa za zapach, bo one... Ach, ale się sztachnęłam. Pachną przepięknie, tak bananowo, cukierkowo, że aż mam ochotę je liznąć, ale nie będę ich lizać. Nie zrobię tego. Nie, nie zrobię, nie zrobię, nie zrobię, nie patrzcie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej zabawek z Biedronki na moim kanale, to proszę o dużo łapek w górę pod filmem. Zostawiajcie też subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, bo jeżeli macie dzwoneczek, to wtedy przychodzi wam powiadomienie, kiedy dodam film i możecie napisać pod filmem komentarz pierwszy! <laughs> Bananowy zawrót głowy, czas start. Zabawki nazywają się Bananas. Bananas, pachnące niespodzianki. Jest to, słuchajcie, seria pierwsza. Bananowy baobab. Bananowy baobab? Co to jest za dziwna nazwa? No ale niech będzie. Zaczynamy standardowo od żółtego bananiocha. Mam nadzieję, że, że te zabawki nie zamienią mnie w jakiegoś małpiszona, bo boję się małp. Na te banany wydałam dwadzieścia złociszy, całe dwadzieścia złociszy. O, ale jak fajnie się otwierają, jak normalny banan. No i mam nadzieję, że to nie będzie jakaś totalna lipa, bo jak będzie lipa, to trochę się popłaczę. No bo jednak dwadzieścia ziko to nie jest jakoś mało, więc wolałabym dostać tutaj coś fajnego. Uuu, jaki zwierzaczek! Ale, ale kim ty jesteś? To jest pingwin czy wiewiórka? Można je zgniatać, ale wracają do swojej pozycji poprzedniej. Tutaj mamy coś jeszcze, ale wydaje mi się, że to chyba będzie właśnie taka zawieszka. Ale ta zawieszka to do czego ma być? Do tych ziomeczków czy do tych bananów? Nie wiem, zaraz zobaczę na liście. Dostaliśmy też naklejeczkę, no i przyznam wam, że na naklejce ten zwierzak wygląda dużo lepiej niż w rzeczywistości, no ale okej, spoko, niech będzie. Ojej, jakie malutkie, ojojojoj. Kolejne jakieś naklejki, to nieważne, a to? Co to w ogóle, co to w ogóle jest? Coś mi się wydaje, że to chyba miały być jakieś małe stworki i one mają takie delikatne jakby oczy narysowane, ale nie wiem, czy wy to w kamerze w ogóle zobaczycie.
Ale wyglądają ogólnie badziewnie. Chyba znowu kupiłam jakiś badziew. Powieśmy na razie tego koleżkę tutaj na ten wózek sklepowy. O, proszę bardzo, wiś sobie i zaraz dojdzie do ciebie więcej ziomeczków, ale chyba troszeczkę źle zrobiłam, że kupiłam ich aż tyle. No ale chociaż wy będziecie wiedzieli, co w tych bananach się kryje i może po prostu, no nie wydacie pieniędzy na marne, bo jak za dwadzieścia ziko, wydaje mi się, że za dwadzieścia złotych to można coś lepszego kupić. Tym razem trafiliśmy jakiegoś żółtego ziomusia, który wygląda jakby to był trochę lisek, ale nie wiem, te zwierzątka są dziwne, bo, bo do końca nie wiemy, co to jest w ogóle, kim ty jesteś, jakąś mieszanką dwóch zwierząt czy coś takiego. Oczywiście jest też naklejka i tutaj jakiś tych dwóch ziomeczków, ale wy jesteście tak mali, że po prostu w ogóle nie widzę, jak wy wyglądacie. Teraz widzicie, trzeba tutaj mu to w tyłek wsadzić. O, proszę bardzo. I siedź, siedź pięknie, wiś tak, może być ci trochę niewygodnie, że masz jakiś kawałek, kawałek, kawałek czegoś w tyłku, ale, ale tak będziesz bezpieczny, chociaż nie spadniesz. O, proszę bardzo, tutaj pięknie wisieć. Otwórzmy teraz wielkiego różowego banana. No któż by widział różowe banany? Tego to jeszcze nie było. Fioletowe widziałam, czy takie jakieś bardziej, nie wiem, brązowawo-czarne, ale o, lista! Wcześniej żadnej listy nie było, no właśnie tego mi brakowało. Może tu będą jakieś, wiecie, rzadkości rozpisane. Patrzcie, rzeczywiście są. Jakieś ultra rzadkie. Wow, w ogóle ile tych zwierzątek jest do zdobycia. Ten żółty koleżka to chomik Hermiona, więc chyba ciebie oddam chomikowi Świrowi, będziesz jego nowym kolegą. A ten u góry, o, o ten ala pingwin, czy co to tam jest? To kim ty jesteś? Pingwinek Pawka! I co, niby Pawek to jest skrót od imienia Paweł? To chyba ciebie też Pawłowi oddam, tak mi się wydaje. Pozwólcie, że na razie będę sobie darowała otwieranie tych małych pyrpeci, które tam są. Po prostu zobaczymy wszystkie później naraz, bo to za dużo czasu trwa. A i tak tam ledwo co widać. Wow, wydaje mi się, że ty chyba jesteś jakiś rzadki, bo tak wyglądasz bardzo fancy, bardzo fikuśnie. Ojojoj, to jest tygrysek Tereska! Babcia Pawła ma na imię Tereska. No w ogóle, co to ma być? Wszystko ma iść dla Pawła, a gdzie coś dla mnie? Jest tutaj w ogóle jakieś zwierzątko, co ma na imię Agnieszka? Łe, nie ma tutaj nikogo takiego. Widzę, że jest tylko koala Alice, a ja mam na drugie Alicja, więc, więc chcę trafić koalę. Ale w ogóle słuchajcie, co to jest za lipa, że ja dopiero przy trzecim bananie dostałam listę, że wcześniej niczego nie było. Przecież to jest po prostu jakiś skandal, jak tak może być? O, a teraz znowu jest lista. Uwaga, uwaga, czy tutaj będzie coś rzadkiego? Oby to tylko nie była też powtórka, bo wtedy to będzie bardzo, bardzo, bardzo słabo.
To jest chyba jakaś panda, tak mi się wydaje. Udało mi się trafić pierwszego rzadkiego, widzicie? Panda Pido, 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 Pido. A takim najbardziej unikalnym, najbardziej rzadkim jest żyrafa. Ale tutaj zobaczcie, jaki fajny jest też jednorożec. Na szczęście cały czas te bananki mi tutaj ładnie pachną i tylko to mi, słuchajcie, poprawia humor, że wydałam tyle pieniędzy na... Ach, aż prawie kamerę jeszcze rozwaliłam, na takie dziwne rzeczy. Wow, ale kolorowy! Czy to jest smok? No na bank to jest smok, na sto procent. To jednak nie jest smok, tylko kameleon. A tutaj zobaczcie, niżej jest koziołek Eddie. Jaki ten koziołek jest piękny! Agusia chce koziołka! O nie, o nie, o nie, czy to powtórka? Nie? To słonik! Tak, słonik na szczęście przyniesie mi szczęście i trafię koziołka albo tego najbardziej rzadkiego. Banany, banany, przepyszne banany. Ale nie, wcale teraz nie mam ochoty zjeść banana. Łomatulu, co to jest? Czy to jest prosiaczek? Świnka? Ciup, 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 mała świnka? Świnka pija! Szkoda, że nie świnka Pepe! W tym różowym bananie powinna być ta świnka, to by chociaż, wiecie, tak kolorystycznie pasowała, a nie, że, a nie, że w żółtym bananie różowa świnia. A, ale to się ciężko otwiera, ale już mi się nie chce nożyczek brać. Wow, wow, wow. To jest, to jest, nie, to jest krowa, tak? Czy to jest pies? Ja nie wiem, te zwierzęta są jakieś dziwne. No przyznajcie mi rację, że one są dziwne i po prostu, no nie wiem, może ja jestem dziwna i ja ich po prostu nie rozróżniam. No tak też może być i, i to może tylko ja mam problem, a to jest, moi drodzy, krówka Mildred. Na coś w końcu chociaż się przydały te podróbki LOL Oh My God. Trzymają teraz tutaj pięknie moje zwierzaczki, krówkę i świnkę. Powiem wam, że wy tak wyglądacie trochę jak krówka i świnka, więc bardzo pasują do was. A ty, panie Mikołaju, trzymaj mocno te dziewoje. Bardzo mocno, żeby mi tutaj nie pospadały. Zostały mi już chyba ostatnie dwa banany. I w ogóle widzę, że w aparacie kończy mi się bateria i muszę szybko nagrywać, bo jeszcze nie nagram wszystkiego. I co wtedy? Patrzcie, sówka! Mądra sowa! Mądra sowa nazywa się Sówka Ofia. Yy, może to miała być Ofelia albo, albo coś takiego. Nie wiem, te niektóre imiona tych zwierzaków są bardzo dziwne. I uwaga, uwaga, ostatni banan. I niech tutaj będzie coś mega rzadkiego, albo chociaż po prostu rzadkiego, bo trochę mi smutno, że tylko jednego trafiłam. No, czy to jest ta żyrafa? Nie, to będzie chyba powtórka. Tak! Powtórka! Jeszcze na sam koniec powtórka! Nie wierzę, idziesz sobie tutaj, o! Na głowę. Albo nie, wąchaj tego pana Mikołaja, proszę. Za karę, że jesteś powtórką, To musisz wąchać pana Mikołaja cały dzień. Dostałam też pełno tutaj tych małych grzydyli, ale serio, mogli sobie już darować takie małe rzeczy, które w ogóle nawet nie widać, co to jest. A, a tak mogli po prostu te banany zrobić tańsze i wtedy by było całkiem spoko, a nie jakieś, nie wiem, naklejeczki, jakieś małe, małe grzdyle dostałam i pewnie za to zapłaciłam całe pięć złotych. Tak by kosztowało piętnaście, a tak kosztuje dwadzieścia i czuję się trochę oszukana, ale, ale pan Mikołaj chyba się cieszy i, i tutaj jego dwie koleżanki też się chyba cieszą, bo dostały nowe zwierzątka i nie będą same już z tym panem Mikołajem. A tobie jak się wącha pana Mikołaja? Fajny, ładny ma zapach? Czy, czy śmierdzi bananem?